Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 12 marca 2022 roku, także co? Dzisiaj w ogóle chyba powrót Ariany Grande, z tego co słyszałem. Tak, Ariana Grande za 2000, gruchotacz z 7 pierścionkami za 800, szybujące odłamki słodyczy za 1200, tyci dryforożyc za 500 i cały zestaw Ariany Grande za 800, jeśli mamy oczywiście skinka, astronautka Ariana Grande za 2000, kosa astronautki za 800, Iris Sennej Jawi za 1200, Straszna Smalls za 400 i cały zestaw astronautka Ariana Grande za 2500 fałdolców, Eteria za 1200, Kryształowa różdżka bojowa za 800, Strzelec wyborowy za 2000, Widmo kosa za 800, Martwa fala za 500, Adeline za 1200, Wiatrakownicy za 800, Lśniący latacz za 500, dalej mamy Śliski Syren za 2000, ciekawy powrót, Taryfiary też mamy za 800, Bhangra Boogie za 500, Limon za 300, ok. Nie oszczędzaj nóg! Za 500 powróciło, o kurde. I poza typu 2, poza typu T za 200. Pakiet zadań awansu monarchini, zestaw Melo Świat, zestaw Marshmello, Święto Kobiet, o Joy i zestaw najlepsi kumple nadal w sklepie, Spider-Man, Naomi Osaka i to tyle. Także co widzę, jeśli sklep wam się podoba, to pamiętajcie, że stawić subik, koniecznie łapkę w górę, rzeczkę do GGILEON w sklepie. No i dzisiaj ciekawy sklep, jeszcze te powroty tutaj, jeszcze nie oszczędzaj nóg, limon i tak dalej, no ciekawe. Siemanko.